Dziś powtórka. Dodawanie, odejmowanie ułamków dziesiętnych sposobem pisemnym. No to przystępujemy do pracy. sześć całych siedem dziesiątych dodać trzy całe osiem dziesiątych. No dobra, jak to robimy? sześć całych siedem dziesiątych i ważna sprawa, przecinek w obu składnikach musi być w tym samym miejscu, jeden pod drugim, czyli oczywiście tu będzie trzy całe osiem dziesiątych. To dodajemy siedem dodać osiem, piętnaście, jeden i wędruje dalej, jeden i sześć to jest siedem, dodać trzy, dziesięć i ważna sprawa, przecinek w, w sumie w tym samym miejscu, co w składnikach. No dobra, drugi przykład. siedem całych trzy dziesiąte dodać dwie całe dwadzieścia siedem setnych. No dobra, dodajemy siedem całych trzy dziesiąte i ważna sprawa, przecinek. Najpierw stawiam przecinek, żeby prawidłowo wpisać liczbę dwie całe dwadzieścia siedem setnych. Brakuje mi tu cyfry. O, nie muszę jej tu pisać, ale przecież wiemy, że ułamki dziesiętne można rozszerzać przez dopisywanie na końcu zer. Dopiszę zero, będziemy mieli siedem całych trzydzieści setnych. Dodaję. zero dodać siedem, siedem. trzy dodać dwa, sześć. siedem dodać dwa, dziewięć. Przecinek oczywiście stawiam tam, gdzie trzeba. Dobra, to teraz odejmowanie. osiem całych dwie dziesiąte odjąć sześć całych siedem dziesiątych. osiem całych dwie dziesiąte przecinek sześć całych siedem dziesiątych odjąć. Czy mogę od dwóch odjąć siedem? No pewno, że nie mogę. Co robimy? Zabieramy stąd jeden, będzie więc siedem, a tutaj ta jedynka pojawia się jako dziesięć i dodaje się z tą cyfrą, która tutaj już jest liczbą. No więc mamy dwanaście. I teraz dwanaście odjąć siedem to jest pięć. siedem odjąć sześć to jest jeden. Przecinek stawiam tam, gdzie powinienem go postawić. No dobra, kolejny przykład. trzy całe i trzy tysięczne odejmuję od tego dwieście czterdzieści pięć tysięcznych. Podkreślam.
Czy mogę od trzech odjąć pięć? No pewno, że nie mogę. Czy mogę coś pożyczyć od zera? Nie. A od tego zera? Nie. Więc zwracam się o pożyczkę aż tutaj. Zabieram jedną jedność. Ona się na chwilę pojawia tutaj jako dziesiątka, ale na chwilę, bo przecież tu muszę pożyczyć. A więc będzie dziewięć, a tu się pojawi dziesiątka. Też tylko na chwilę, bo my potrzebujemy tutaj dziesiątkę, czyli będzie dziewięć, a trzynaście w tym miejscu. I mogę już odejmować trzynaście odjąć pięć to jest osiem, dziewięć odjąć cztery to jest pięć, dziewięć odjąć dwa to jest siedem i dwa odjąć zero to jest dwa, czyli dwie całe siedemset pięćdziesiąt osiem tysięcznych. No dobra, a nieraz liczba nie ma przecinka, jed-, jeden z elementów działania, na przykład dwanaście odjąć dwa, dwie całe i sześć dziesiątych, dwanaście. No nie ma przecinka, jest liczbą całkowitą, ale jeśli ja dopiszę przecinek i dopiszę zero, to przecież mamy dwanaście całych i zero dziesiątych, to jest nadal dwanaście, ale za to mam przecinek, mogę odejmować dwie całe sześć dziesiątych. No do, od zera oczywiście nie odejmę, no to pożyczka. jeden pojawia się w tym rzędzie jako dziesięć. dziesięć odjąć sześć, cztery. Od jeden dwa nie mogę. No to pożyczka. Będzie jedenaście. jedenaście odjąć dwa, dziewięć. Wynik dziewięć całych i cztery dziesiąte. Na stronie widzicie też zadanie domowe, które macie odrobić, ale ja chcę sprawdzić, kto ogląda mój film, dlatego prosty jeden przykład do zrobienia już podaję. sześć całych i trzy całe odjąć dwie całe, sześć całych i trzy dziesiąte, przepraszam, odjąć dwie całe i cztery dziesiąte. Wynik tego działania za pośrednictwem dziennika elektronicznego wyśl-, wyślijcie mi. Ja w ten sposób będę wiedział, kto oglądał mój film, a kto odrabia tylko zadania, które zadaję. Pamiętajcie, zadania są zarówno na dzienniku elektronicznym, jak i na stronie, y, którą w tej chwili oglądacie. Do usłyszenia za niedługo. Pojawią się kolejne filmy. Dziękuję.